Jesteśmy gotowi. Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa High League. Jest ze mną Alicja. Cześć.
Hejka, hej, hej.
Alicja, jesteś z Natsu World, czyli z nowego projektu Natsu.
Dokładnie.
Powiedz mi, jak się pracuje z Natsu?
Z Natsu pracuje się bardzo dobrze. Ja z Natsu mam bardzo dobrą taką relację, mam dużo takich wspólnych cech, przez to dogadujemy się bardzo dobrze.
A powiedz mi, na czym polega ten projekt?
Ten projekt polega na tym, żeby być sobą. Mm, wiadomo, yy, łatwo mówić, łatwo mówić, ale naprawdę tutaj chcę pokazać na YouTubie, że mm, coś nowego, bo wszędzie jest taki kontencik family friendly, czy nie wiem, czy dobrze powiedziałam, ale no pokazujemy kłótnie.
A jak być sobą?
Ja jestem tą głównie kłótliwą, e, głównie kłótliwą, bo no, nie boję się być sobą po prostu, więc e, każdy, kurczę, no po prostu każdy ma być sobą w tym projekcie i taki jest zamysł.
Ale zamysł jest taki, że mieszkacie razem, e, robicie wszystko razem, e, śpicie razem?
Tak, tak, mieszkamy w wielkim domu, każdy ma swój pokój. Ehm, I tak, mieszkamy bardzo dobrze, nam się nam mieszka. Wiadomo, jest dużo osób w domu, także są kłótnie, to jest normalne. E, ale naprawdę dobrze nam się mieszka, jest coraz lepiej.
Chodź bliżej mnie troszeczkę.
A, sorry, sorry, dobra.
<laughs> E, Kto gotuje?
Hmm, mamy catering, ale najczęściej gotuje Ola o, u nas, yy, Pietrasowi najczęściej, ale każdy sobie tam gotuje jak coś chce, ale ogólnie to mamy catering. Także tak to działa u nas.
Mhm. Natsu z wami też mieszka? Przez cały czas jest z wami dwadzieścia cztery na dobę?
Tak, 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 tak. Jest z nami bardzo często, teraz wiadomo, jest trochę rzadziej, dlatego że ma treningi, teraz właśnie przygotuje się do swojej walki, wspieramy ją w tym, więc yy, no, Natalia się stara jak może, żeby być z nami cały czas, wiadomo, my to rozumiemy i no, mieszka z nami, także no, widujemy ją praktycznie codziennie.
A powiedz mi, zdradź, jak wyglądają jej przygotowania do walki.
Mm, bardzo często, bardzo często i no chyba nie mogę zdradzać, ale dobrze jej idzie, dobrze jej idzie, naprawdę dobrze jej idzie i mam wrażenie, że trochę lepiej.
Często chodzi na treningi? Troszeczkę. A w domu też trenuje?
A chyba tego nie powiem. Nie wiem, czy mogę.
Powiedz, troszeczkę. Trenuje pewnie jakieś pompki chociaż robi, może coś innego trenuje, ćwiczy.
Tak, Natalia sobie biega, to jest chyba normalne, no bo tak dla, dla sportu. Czasem, czasem sobie wszyscy tak się umawiamy, żeby sobie pobiegać, coś porobić, także no na pewno cały czas jest w ruchu. Nie, nie jest tak, że ona nie robi nic, jest cały czas coś robi w tym kierunku, żeby, no wiadomo, ma, ma walkę.
Ktoś z was trenuje z Natsu, biega, czy zazwyczaj robi to sama?
Mm, Zależy, bo no to zależy od dnia, jak ktoś się umówi, bo jest taka Ola, która też z nami e, czasem z nią pobiega, czasem z nią pójdzie na trening. E, ja jeszcze z nią nie biegałam, ale planuję. A czy ktoś jeszcze ćwiczy, też nie będę zdradzać.
A co z Dubielem? Jest częstym gościem, czy rzadko bywa w domu?
Mm, Marcin, do, Marcin nas odwiedza. Dużo osób nas odwiedza. W naszym domu jest, jest, nasz dom jest otwarty dla różnych osób, ale no tak, Marcin przyjeżdża do nas czasem, czasem Natalia do niego, czasem on, no ich sprawa, no nie, ale no tak, odwiedzają się.
A jak wyglądają imprezy? Huczne?
Huczne, oj huczne. <laughs> U nas, u nas ciszy, ciszy nocnej nie ma, ale jest fajnie, jest fajnie, jest tak kulturalnie. Na przykład e, jak miałam okazję być na innych imprezach, w innych domach, e, ekipach i tak dalej, ogólnie, ogólnie, e, to u nas jest najlepiej. Tak, nie chwaląc się, ale u nas jest najlepiej.
Natsu imprezuje też, czy po prostu z wami imprezuje, ale bez procentów i stara się zdrowo jednak odżywiać i żyć zdrowo?
Zdrowo. Zdrowo. Natalia podchodzi do tego bardzo dojrzale i właśnie jestem w szoku, że takie dobrze idzie po prostu. Jest fajnym przykładem, także no tak, dobrze jej idzie, naprawdę.
A nie bywa tak, że mówi, a dobra, raz odpuszczę, nic się nie stanie.
Nie, absolutnie. Naprawdę, naprawdę nie. Ludzie tak myślą, że tak jest, ale, ale naprawdę tak nie, tak nie jest. Natalia jak coś postanowi, to, to tak będzie po prostu. Natalia jest bardzo zawzięta i taka zaangażowana w to, co teraz się dzieje, więc naprawdę, naprawdę dobrze idzie.
Mhm. Oczywiście kibicujesz Natsu w walce, w przygotowaniach.
No ba, oczywiście, że tak. No, Natalia całym serduszkiem.
Zaprzyjaźniłyście się bardzo?
Mm, myślę, że każdy z każdym się tam zaprzyjaźnił w tym domu. Ja z Natalią akurat, tak jak mówię, ja znałam ją troszeczkę wcześniej i mamy takie dużo takich wspólnych cech, o których mówiłam, przez to, że przez to, przez to się po prostu lepiej dogadujemy, jakoś tam bardziej lepiej, wiadomo, teraz y, jest mało czasu, każdy robi coś swojego, ale Natalia, naprawdę z Natalią fajnie się rozmawia, naprawdę jest taką moją ziomalką bardzo dobrą.
Natalia nie ma dużego hejtu, można powiedzieć, że wręcz tego hejtu nie ma, ale czy są osoby, które jej dokuczają z domu na przykład, albo internauci piszą jej niefajne rzeczy i wtedy Natsu Natalia się denerwuje?
Mhm. Mm, wiesz co, y, hmm. No myślę, że Natalia wchodząc do internetu godzi się z tym, że będzie hejt, y, niezależnie co zrobi, czy będzie to dobre, czy, czy też zły, wiadomo, komentarze i tak dalej. Um, ale od nas z domu każdy ją wspiera. Mimo wszystko, my się traktujemy, nie, nie chcę użyć słowa rodzina, bo to bardzo duże słowo, ale jesteśmy ze sobą zżyci po prostu. Jak coś komuś się dzieje, to po prostu każdy o to walczy, żeby było jak najlepiej i tak samo każdy teraz wspiera Natalię. Wiadomo, są gorsze, lepsze chwile, jak normalnie, to są normalne relacje, ale właśnie naprawdę szczerze mówię, jak, naj, jak najbardziej na plus, że, że jest wspierana.
Nie tęsknisz za rodziną, za bliskimi przyjaciółmi? Żeby masz czasami ochotę wyjść z domu i wrócić do przyjaciół do domu?
Mm. Mm. Wiesz co, o tyle mamy fajnie, że mogą do nas przyjechać, my możemy też z tego domu wyjść, wiadomo, nie jesteśmy tam uwięzieni, e, mamy fajne relacje. Ja też e, spoza projektu też mam z, z ludźmi kontakt i tak dalej, tak samo jak każdy inny, także yy, Czy tęsknię? Nie powiedziałabym, nawet powiedziałabym, że mam lepsze mam relacje z rodzicami i w ogóle z przyjaciółmi, także no nie, nie, nie powiedziałabym, że tęsknię, dlatego że cały czas mam z nimi kontakt.
Jest rywalizacja między tobą i uczestnikami w domu?
Mm, czy czuję rywalizację? Raczej nie. Właśnie od... Kurczę, no głupio mi cały czas chwalić, ale, na, ale naprawdę tak jest, że każdy rozwija się w swój, swoim kierunku po prostu. E, nie wiem, Pietras gra w piłkę, no to coś z tym robi, ja tam śpiewam, no to śpiewam, ktoś tam jeszcze coś innego robi, więc każdy, każdy ma, nie wiem jak to powiedzieć, każdy jest na tym samym poziomie tak jakby traktowany i przez produkcję, i przez wszystkich po prostu. E, także no nie, nie czuję rywalizacji. Myślę, że wątpię, żeby ktokolwiek czuł rywalizację. To jest takie zdrowe po prostu.
A jak oceniasz, proszę mi powiedz, e, świat freak fightów? E, Podoba ci się to, co się dzieje w różnych federacjach?
Mhm. Hmm. Czy mi się to podoba? No szczerze mówiąc, ja... Ajajaj, um... kurczę blade, no. No podoba mi się, no.
To może podoba się?
Podoba mi się, no. Powiem szczerze, że podoba mi się. Podoba mi się, mało, sorry, ale no podoba mi się.
Chciałabyś tu dołączyć jako fighterka?
Kurczę. To jest...
Rumieńce na twarzy wyskoczyły, czyli powiem tak albo nie.
<laughs> To jest... To jest ciężkie. No właśnie nie powiedziałabym ani tak, ani nie. To jest na razie takie wstępne myśli. Wiadomo, teraz patrzę, jak Natalia robi, widzę, jaka jest zaangażowana. Teraz trochę tam więcej czasu spędzam yy, też trochę a, z ludźmi, którzy mają trochę z tym wspólnego, więc no kurczę, no jara mnie to, no. No nie ukrywam, jara mnie to, ale nie powiedziałabym, że poszłabym teraz do klatki i bym zawalczyła.
Jara cię?
To jest...
A zaczęłaś już treningi?
Nie, ale nauczyłam się trzymać gardę. Pewnie źle to robię nadal, ale się nauczyłam. <laughs> Nie, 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 nie.
Pokaż, proszę cię. Proszę!
Absolutnie.
Chodź, zobaczymy, ja też ci pokażę swoją.
Nie, bo będą szoty na TikToku i to będzie takie żałosne, nie, wolę tego nie robić. To, to jest na specjalną okazję, zostawię to na specjalną okazję.
No dobra, to ja chociaż jak cios wyprowadzasz.
O nie, o nie, o nie, nie chcę tego robić, błagam. Nie, to będzie złe, wolę nie, to jest, ja wczoraj miałam swój pierwszy raz i niech to...
To dziś drugi krok. Pomyślmy, że to już jest kolejny krok do oktagonu.
O matko, o matko, ale to będzie żenujące, ale ucz, uczo, uczono mnie, że...
Ja jestem twoją przeciwniczką. <laughs> Dajesz, Alicja!
Matko, nie wiem, wiem, że to trzeba trzymać tu przy skroni i tutaj.
No, ja trzymam. Tak, bronisz tak?
Ciasno, coś tam i tyle.
I sk- zgarbić się.
To jest absolutnie tyle, więcej nie pokażę, bo nie umiem i się wstydzę. <laughs>
Trzeba się zgarbić. A powiedz mi, bo e, ja też zaczęłam trenować i e, mam duży problem z tym, żeby nogi trzymać cały czas szeroko, e, a nie złączać, bo <laughs> zazwyczaj kobiety jesteśmy nauczone, żeby nogi jednak w każdej sytuacji były złączone.
Mhm. O. Mhm. Tak, mi też było na początku ciężko, tak, no wiadomo, trzeba stać w rozkroku, bujać się, mieć taki luzik, także tak, to było trudne, ale tak, ale myślę, że daję radę, chyba.
Bouncing. Czyli to już nie był twój pierwszy raz. Było więcej, skoro już wiesz takie rzeczy.
Znaczy, no wiadomo, no przybyłam też z Natalią, widzę, jak Natalia to robi, też ja jestem wzrokowcem, ja lubię obserwować, uczyć się, yy, patrząc, prawda? A wczoraj tak trochę bardziej profesjonalnie.
Przed lustrem stajesz i patrzysz w swoją gardę?
Tak, tak. Zaczęłam, dzisiaj to zrobiłam, dzisiaj to zrobiłam, śmiałam się z siebie, jak ja, ja cię kręcę, ale, ale no tak, zrobiłam to.
A śledzisz e, walki zawodowe?
Mm, nie, nie.
Podglądasz, podglądasz fajterki?
Kurczę, ciężko mi na, ciężko mi na to odpowiedzieć, dlatego że ja strasznie nie lubię brutalności takiej, nie lubię, jak ktoś się bije, jak ktoś cierpi, bo strasznie mnie boli, to no nie wiem, no wiem o tym, pamiętam to, jak Ma- Marcin na przykład walczył i no ja z Marcinem mam, no, no kurczę, no po prostu go, się znamy tam dłużej, ale to absol- absolutnie tyle, a ryczałam jak ja pierdzielę, naprawdę, no tak mi to bolało, jak cierpiał, po prostu, jak, no nie wiem, strasznie mnie to boli, po prostu, więc nie oglądam, jeśli nie muszę, po prostu, tak, tak to powiem.
Mhm. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Możemy gadać i gadać. Na pewno porozmawiamy jeszcze nie raz.
Mhm.
E, niedługo będzie panel Natsu. Pewnie niedługo, bo będzie na samym końcu, ale wróćmy, zobaczmy, co się dzieje na konferencji.
Mhm. Tak, tak, tak. Dokładnie.
Chciałam zrobić live'a, niestety tutaj z internetem jest problem, ale mam nadzieję, że się uda.
Tak.
E, dziękuję, Alicja, za rozmowę.
Również dziękuję.
Oglądajcie Natsu World.
Dokładnie. Do- Oglądajcie na YouTubie kanał Natsu. <laughs>
Dziękujemy.